Na początek lekcji trzeciej powtórzmy sobie słówka z lekcji poprzedniej. Jak po chińsku powiemy następujące słówka. Jakie coś jest lub jak? 怎么样？怎么样？ Kolega, koleżanka. 朋友，朋友. Patrzeć, oglądać lub czytać. 看，看. Telewizor lub telewizja. 电视，电视. Oraz iść lub udawać się. 去，去. A oto pierwsze słówko, którego nauczymy się na tej lekcji. 想，想. Jak widzicie, słowo to posiada aż dwa różne znaczenia. Chcieć lub tęsknić. Dlatego na tej lekcji poświęcimy trochę czasu, aby wyjaśnić każde z nich. Na początek zajmijmy się tłumaczeniem tęsknić i zastanówmy się, co może oznaczać poniższe zdanie. 我想你。我想你。Jak sami możecie wywnioskować, każde słówko pojedynczo będzie oznaczać ja, tęsknię, ty. Co w takim razie może oznaczać całość? Jak już się pewnie domyślacie, całość będzie oznaczać po prostu tęsknię za tobą. 我想你. A teraz zastanówmy się, jak po chińsku powiemy następujące zdania. Ja tęsknię za moją mamą. 我想我妈妈。我想我妈妈。Ja tęsknię za swoim domem. 我想我家。我想我家。Ona tęskni za chińskim ryżem.
他想中国的米饭。他想中国的米饭。My wszyscy tęsknimy za tobą. 我们都想你。我们都想你。Ten uczeń tęskni za szkolną kawą. 这个学生想学校的咖啡。这个学生想学校的咖啡。A teraz zajmijmy się drugim tłumaczeniem tego słówka, czyli chcieć. Możecie się zastanawiać, czym różni się słówko yao oraz xiang, skoro oba tłumaczymy jako chcieć. Otóż różnica między tymi słówkami jest taka jak w przypadku, gdy po polsku powiedzielibyśmy te dwa zdania. Ja chcę, 我要 oraz chciałbym, 我想. Przemyślane użycie tych dwóch słówek może nadać zdaniu zupełnie inny wydźwięk. Poprzez użycie słówka yao możemy zdaniu nadać na przykład wydźwięk rozkazujący lub wskazać, że czegoś wymagamy. Natomiast posługując się słówkiem xiang nadajemy zdaniu uprzejmy lub co najmniej neutralny charakter. Uwaga! Wiadomo, że teoria nie zawsze pokrywa się z praktyką i bardzo często się zdarza, że te dwa słówka przez Chińczyków używane są wymiennie. Na przykład zamawiając jakieś danie w restauracji lub kupując coś w sklepie, możemy się posłużyć zarówno słówkiem yao lub xiang. Nie musimy się również obawiać o to, że zostaniemy zrozumieni w sposób dwuznaczny. Przećwiczmy teraz słówko xiang w znaczeniu chcieć. Zastanówcie się, jak po chińsku powiemy następujące zdania. Chciałbym zjeść ryż. 我想吃米饭。我想吃米饭。Chciałbyś napić się kawy? 你想喝咖啡吗？你想喝咖啡吗？Czy chciałbyś jechać do Chin?
你想去中国吗？你想去中国吗？Chciałbym poczytać książkę. 我想看书。我想看书。Nie chciałbym mieszkać w hotelu. 我不想住在酒店。我不想住在酒店。A oto kolejne słówko, którego nauczymy się na tej lekcji. Tai. Tai, czyli zbyt. Przy wymowie tego słówka proszę zwróćcie uwagę na przydech po literce T. Tai. Zastanówmy się teraz, jak po chińsku powiemy następujące zdania. Ja niezbyt lubię uczyć się w szkole. 我不太喜欢在学校学习。我不太喜欢在学校学习。Uczniowie wszyscy niezbyt lubią tamtego nauczyciela. 学生们都不太喜欢那个老师。学生们都不太喜欢那个老师。Wszyscy są niezbyt zadowoleni. 大家都不太高兴。大家都不太高兴。Wszyscy niezbyt go znają. 大家都不太认识他。大家都不太认识他。Ja też niezbyt lubię pić kawę. 我也不太喜欢喝咖啡。我也不太喜欢喝咖啡。
Kolejnym słówkiem, którego się nauczymy na tej lekcji, jest słówko pogoda. Tian qi. Tian qi. Jeśli chodzi o wymowę, to przypominam, że w obu sylabach występuje przydech. Tian qi. Zastanówmy się teraz, jak po chińsku powiemy następujące zdania. Dziś pogoda jest niedobra. 今天天气不好。今天天气不好。Wczoraj pogoda była bardzo okropna. 昨天天气很差。昨天天气很差。Ja bardzo lubię polską pogodę. 我很喜欢波兰的天气。我很喜欢波兰的天气。Pozostańmy jeszcze na chwilę w temacie pogody i nauczmy się jeszcze dwóch ostatnich słówek.热oraz冷。热oraz冷. Co kolejno oznacza ciepły, ciepła oraz zimny, zimna. Użyjmy teraz tych słówek w zdaniach i zastanówmy się, jak po chińsku powiemy następujące zdania. Jest mi bardzo zimno. Tutaj mała podpowiedź. Dosłownie po chińsku to zdanie będzie brzmieć: ja bardzo zimno. 我很冷。我很冷。Przy okazji przypominam o zmianie tonów. Oto kolejne zdanie. Jest mi bardzo ciepło. 我很热。我很热。Ta kawa jest bardzo ciepła. 这个咖啡很热。这个咖啡很热。Ja niezbyt lubię pić bardzo ciepłą herbatę.
我不太喜欢喝很热的茶。我不太喜欢喝很热的茶。Poproszę o ciepły makaron. 请给我热的面条。请给我热的面条。W języku chińskim, gdy chcielibyśmy powiedzieć, że dziś jest bardzo ciepło albo wczoraj było bardzo zimno, musimy zaznaczyć, że chodzi nam o pogodę. W przeciwnym wypadku nasi rozmówcy mogą nas nie do końca zrozumieć. Zastanówmy się w takim razie, jak moglibyśmy po chińsku powiedzieć następujące zdania. Dziś nie jest zbyt zimno. 今天天气不太冷。今天天气不太冷。Wczoraj było bardzo ciepło. 昨天天气很热。昨天天气很热。Na koniec, zgodnie z tradycją, powtórzmy sobie słówka, których nauczyliśmy się na dzisiejszej lekcji i przećwiczmy je sobie w zdaniach. 想，想, czyli tęsknić lub chcieć. 太，太, czyli zbyt. 天气，天气, czyli pogoda. 热，热, ciepło oraz 冷，冷, czyli zimno. A teraz zastanówmy się, jak po chińsku powiemy następujące zdania. Jest mi dzisiaj bardzo zimno. 我今天很冷。我今天很冷。Tamten nauczyciel bardzo tęskni za jego uczniami.
那个老师很想他的学生。那个老师很想他的学生。My wszyscy chcielibyśmy się napić chińskiej herbaty. 我们都想喝中国的茶。我们都想喝中国的茶。Nie tęsknię za moim domem. 我不想我家。我不想我家。Ja dzisiaj nie chcę iść do restauracji. 我今天不想去饭店。我今天不想去饭店。Moja mama dziś jest niezbyt zadowolona. 我妈妈今天不太高兴。我妈妈今天不太高兴。Czy bardzo za nim tęsknisz? 你很想他吗？你很想他吗？Nie lubię jeść bardzo ciepłego ryżu. 我不喜欢吃很热的米饭。我不喜欢吃很热的米饭。W Chinach pogoda jest fantastyczna. 在中国天气非常好。在中国天气非常好。Oni wszyscy tęsknią za polskim makaronem. 他们都想波兰的面条。他们都想波兰的面条。Jaka dzisiaj jest pogoda? 今天天气怎么样？今天天气怎么样？Ja dzisiaj bardzo chciałbym zjeść makaron.
我今天很想吃面条。我今天很想吃面条。A teraz przetłumaczmy zdania z chińskiego na język polski. 我不太喜欢看这本书。我不太喜欢看这本书。Ja niezbyt lubię czytać tę książkę. 我的朋友很想中国。我的朋友很想中国。Mój kolega bardzo tęskni za Chinami. 他们也想看电视。他们也想看电视。Oni też chcieliby oglądać telewizję. 我不太喜欢很冷的天气。我不太喜欢很冷的天气。Ja niezbyt lubię bardzo zimną pogodę. 你想什么？你想什么？Czego sobie życzysz? 我很热。我很热。Jest mi bardzo ciepło. 你想你的学校吗？你想你的学校吗？Czy tęsknisz za swoją szkołą? 你喜欢波兰的天气吗？你喜欢波兰的天气吗？Lubisz polską pogodę? 波兰人也不太喜欢吃米饭。波兰人也不太喜欢吃米饭。Polacy też niezbyt lubią jeść ryż. 昨天天气怎么样？昨天天气怎么样？
Jaka wczoraj była pogoda? 我妈妈想她的朋友。我妈妈想她的朋友。Moja mama tęskni za swoją koleżanką. 请给我热的咖啡。请给我热的咖啡。Poproszę o ciepłą kawę. 今天天气不太冷。今天天气不太冷。Dziś nie jest zbyt zimno.